Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie w kolejnym domowym vlogu. Kto lubi vlogi domowe, od razu kciuk do góry. Jedziemy z tym dniem i jedziemy z tym życiem. Zapraszam!
Leaves turning yellow, I'm back where we first met. It is raining, but all I can see is the summer we spent.
A dzisiaj, słuchajcie, mam misję wyprać wszystko, co jest do wyprania, zmienić pościel, też ją wyprać. Aktualnie wstawiłam ręczniki, nie wiem jak Wy robicie, natomiast ja ręczniki zawsze piorę, u mnie to się nazywa akurat program dziecięcy, ale piorę praktycznie, że na gotowaniu. Lubię, jak one są, wiecie, tak odkażone. Później wrzucę je do suszarki, suszarka w ogóle fajnie je tak zmiękcza, nie wiem, sprawia, że są trochę takie bardziej hotelowe. Mam do prania kocyki dzieci, nasze pościel, ogólnie ubrania, więc tych pralek dzisiaj pójdzie chyba z 5. Dobrze, że jest suszarka, to nie trzeba tego wszystkiego rozwieszać. Pogodę nadal mamy tragiczną, jest upał, jest bardzo duszno. W zasadzie ta duchota przeszkadza najbardziej, bo mam wrażenie, że to też coś jest z ciśnieniem. Mnie na szczęście dzisiaj głowa nie boli, natomiast Krzyśka boli od 2 dni głowa. Nie wiem dlaczego tak jest, nie wiem o co chodzi z tym ciśnieniem, to chyba już starość. Gdzie, słuchajcie, będą też testy nowego żelazka. Jestem bardzo ciekawa, jak się spisze. Chociaż nie mam wiele rzeczy do prasowania, to jestem ciekawa, więc sobie je przetestujemy. I w ogóle dzisiaj ma, słuchajcie, przyjść kurier. Ja wiem, że teraz część z Was mnie nie lubi za to, co powiem, ale ja już się trochę mentalnie przygotowuję do jesieni i stwierdziłam, że muszę zająć się swoją szafką z piżamami. Chcę to wszystko przejrzeć, części się pozbyć, bo są, wiecie, a to stare, a to rozciągnięte, a to poplamione. I nie chcę po prostu takiej piżamy, w której się czuję źle. Piżama ma być komfortowa, ma być ładna, ma mi się podobać i mam się nie czuć w niej od razu, wiecie, źle. Więc dzisiaj przyjdzie kurier, dlatego że ostatnio w H&M-ie było 20 chyba procent przeceny na piżamy. Oczywiście one się rozchodziły jak świeże bułeczki i zamówiłam sobie eski. I powiem Wam, że ja z tymi piżamami mam tak, że one niby wszystkie są takie same, natomiast ja mam chyba 3 piżamy z H&M-u i one, te modele się różnią od siebie. Więc zobaczymy, jak będzie z tymi eskami, chociaż są bardzo ładne, bardzo mi się podobają, ale piżama ma być przede wszystkim komfortowa. Ja śpię zawsze w spodenkach i w koszulce. Kiedyś próbowałam spania w koszuli nocnej, to się obudziłam raz w kamizelce, a raz w szaliku, więc to totalnie nie jest dla mnie. Mam długie spodnie od piżamy, ale one są bardziej takie wyjazdowe i ja po prostu muszę <laughs> czuć luz i piżama przede wszystkim musi być komfortowa, więc zobaczymy te, które przyjdą, no ale wiecie, dzisiejszy vlog kolejny domowy. Słuchajcie, mówiłam Wam, że będzie dużo domowych vlogów, że będzie nudne.
Od razu tak powiem, domowe życie. Tam widzimy nasze szalone zakupy spożywcze na śniadanie po prostu. Dlatego, że po południu jedziemy na zakupy spożywcze i słuchajcie, zastanawiamy się, czy znowu jechać do Kauflandu, bo ja powiem szczerze, że naprawdę cenowo Kaufland dla mnie jest bardzo pozytywnym zaskoczeniem w dzisiejszych czasach, gdzie cenowo w dzisiejszych czasach pozytywnie raczej rzadko co zaskakuje. Czy jechać do Selgrosa, bo w ogóle ostatnio też miałam taką rozkminę i rozmawiałam z pewną osobą, która nie była na przykład w Lidlu przez kilka miesięcy i mówi, kurde, jak w tym Lidlu zrobiło się drogo, jakieś podstawowe rzeczy, kilka rzeczy i stówy nie ma. No i my też to zauważyliśmy, od kiedy w sumie pojechaliśmy do Kauflandu i jakoś do Lidla na razie nie jeździmy, zrobiliśmy sobie przerwę. No i właśnie się zastanawiamy, czy Kaufland, czy może Selgros. Dajcie znać, gdzie wy robicie takie większe zakupy spożywcze, jestem ciekawa. U nas Biedronka, słuchajcie, odpada, dlatego że tak, ja mówiłam Wam o tym, że my nie mamy Biedronki blisko i musielibyśmy na takie większe zakupy jechać do niej samochodem, a tam z parkingiem jest ciężko. Ale najważniejsza kwestia, że słuchajcie, my jeździmy na takie większe zakupy raz w tygodniu, czasami nawet rzadziej i u nas po prostu w tych Biedronkach nie byłoby szansy, że kupilibyśmy wszystko, po co przyjechaliśmy, a dla mnie nie ma nic gorszego niż pójście na zakupy i później dokupowanie jeszcze jakichś kolejnych rzeczy, bo jakiejś nie ma. I u nas zawsze w tych Biedronkach, a to są puste półki, a to nie ma tego, a to wiecie, nie ma jakiegoś mięsa. No i nie, ja już wolę mieć to załatwione za jednym zamachem, więc jakoś do Biedronki to raczej nie. Może czasami z doskoku, jak idziemy na spacer z Mariuszem, to czasami się zdarza, ale to są mniejsze zakupy, więc dajcie znać, gdzie wy robicie spożywkę. A na śniadanie dzisiaj będą, słuchajcie, moje ulubione placuszki, których jestem sama autorem. W sensie pewnie jest mnóstwo takich w necie, ale ja sobie wymyśliłam <laughs> i od tamtej pory regularnie je robię. Pół kostki twarogu i to wiecie, tak rozciapkuję. Dodaję trochę mąki, trochę budyniu waniliowego. Ja używam tego bezcukrowego na rzecz miodu na koniec. Lubię sobie to wszystko, wiecie, skropić miodem. I tak, proszku do pieczenia troszeczkę, proszę bardzo, tak. Budyniu ja mam waniliowy. Nigdy, powiem Wam szczerze, nigdy nie widziałam różnicy pomiędzy budyniem waniliowym a śmietankowym. Nie wiem, czy to jakiś przejaw ignorancji z mojej strony, ale serio, ja nie widzę różnicy. No i trochę mąki, ja daję kukurydzianą, bo ona w razie czego fajnie wchłonie wilgoć z sera. I do tego jedno jajko.
Całość mieszam na patelni, gotowe już, dziękuję. A, i słuchajcie, jeśli masa czasami, bo czasami jest tak, ja nie wiem dlaczego, że masa może być zbyt gęsta, to ja dodaję dosłownie, wiecie, taki mały sik mleka. I z mlekiem jest wszystko ok. Także nie mogę się doczekać już tego śniadania. Powiem Wam, że nie byłam głodna, nie byłam głodna i teraz nagle zgłodniałam i zjadłabym konia z kopytami i żałuję, że wcześniej nie <laughs> zaczęłam tych placuszków robić. No, ale już bliżej jak dalej. I słuchajcie, mam taką konsystencję i dodam sobie dosłownie łyżkę mleka, żeby to mi było łatwiej ułożyć na patelni. Siup. Mieszam, rozgrzewam patelnię i zaraz do Was wracam. Ekspresowe śniadanie. Mam, słuchajcie, do tego śliwki, mam banana, no i oczywiście miód, także na patelnię.
Słuchajcie, odebrałam właśnie moje 3 piżamy z H&M-u. Są przepiękne, są takie radosne. Ja sobie je odpakuję i pomierzę, zwłaszcza te spodenki, bo wszystkie to są eski i ja mam M-ki, ale te spodenki w M-kach są luźne, ale wiecie, nauczona ostatnimi doświadczeniami z H&M-em, wolę sprawdzić, zanim je wrzucę do prania, więc sprawdzę sobie te eski, czy są ok, czy trzeba zwrócić. No i tak, jeśli nie trzeba, to od razu <laughs> wstawiam 50. dzisiaj pranie. Słuchajcie, jestem przeszczęśliwa, bo wszystkie te piżamy są dobre. Uważam, że tego modelu nigdy nie miałam, więc się nie wypowiadam, ale ten taki klasyczny pomiędzy S-ką a M-ką nie ma dużej różnicy, jeśli chodzi o gumkę. Tutaj koszulek nie mierzyłam, bo najbardziej mi chodziło o to, żeby, wiecie, mnie w brzuch nic nie cisnęło. Jestem przeszczęśliwa, bo wszystko zostaje, także teraz obcinam metki i do prania. Bardzo się cieszę. I teraz jeszcze tylko posprzątać w starych piżamach. No i dobra, tak się składa, że piżamy pozostałe jeszcze się piorą, te nowe, jak i jakieś wcześniejsze, które już miałam. Tutaj mam 4 pary długich spodni bez kompletu i tutaj są koszulki bez kompletu, plus takie jakby komplety pseudo, które porobiłam sobie sama. Tutaj jest moja zimowa koszulka, znaczy koszulka, bluzka i długie spodnie. Tutaj mam ten swój jeden komplet z H&M-u, tutaj mam taki no name, który ma milion lat i się super sprawdza. Powiem Wam, że tutaj mam, o czekajcie, bo kot mi tam odsuwa, to i to jest zakup z Pepco. Ja je uprałam może 3 czy 4 razy, bo właśnie miałam je na kilku wyjazdach i zobaczcie, jak to wygląda. To jest taka jakby żurawina, no nie wiem, trochę mi się z ostrokrzewem kojarzy, dlatego to kupiłam. Natomiast to wygląda strasznie badziewiarsko. Wydaje mi się, że ten jakby jesienno-zimowy sezon to będzie ostatni. Tam jest kociur. A tutaj są wszystkie rzeczy, których się pozbywam. Długie spodnie, w których ja w ogóle bardzo rzadko chodzę w takich spodniach, tak jak Wam mówiłam. Spać to raczej w nich nie śpię. Niektóre są już porwane, niektóre są jakieś poplamione. Tego kompletu mi bardzo szkoda w poziomki czy tam w truskawki z H&M-u, ale on już jest nie do odratowania. Próbowałam, wiecie, i takim mydłem na plamy, i zaprać, i zostawić. No niestety musimy się pożegnać. A tutaj chciałam Wam pokazać, jak wyglądają moje ubrania po suszarce. Są tak pogniecione, dlatego osoby, które mówią, że im suszarka w ogóle nie gniecie, no to fajnie, to zazdro, mi tak gniecie, chyba że ustawię program Bez prasowania, tylko że wtedy to jest na tyle wilgotne, że muszę to rozwieszać. No ale tak. Tyle mi zostało, plus to, co jest w pralce. Mam jeszcze taką szarą w pingwinki z Sinsay, ona też się pierze, bo ostatnio tak chodziłam w piżamie w pingwinki. Ona też się pierze, natomiast tego się pozbywam i bardzo się cieszę, bo to były rzeczy, po które ja w ogóle nie sięgałam, źle mi się w tym spało. Dzień dobry! I zaraz chciałam to ściągać, więc w ogóle bez sensu, żeby to było. A tutaj mam tak naprawdę no to i to, to są rzeczy na jesień, zima, a to na teraz. Dzień dobry! Cześć! Podeszliśmy, słuchajcie, do sprawy strategicznej i stwierdziliśmy, że dzisiaj do sklepu nie jedziemy, bo to jest chyba najgorszy możliwy dzień i pojedziemy sobie jutro rano. A ja oczywiście nie usiedzę, więc tak, tutaj mam kawkę, wypiję sobie kawkę i znalazłam niestety tylko dwa słoiki i mam pomidory, z których chciałabym spróbować zrobić passatę. Znalazłam w ogóle przepis w Thermomixie, że wiecie, generalnie on sam to zrobi, no ale wszystko to trzeba umyć, pokroić, tam doprawić, bo to będzie passata z czosnkiem. Jak będę włączać Thermomixa, to pokażę Wam, który to przepis, bo wiem, że lubicie i czasami korzystacie z moich polecajek, więc mam tutaj takie pomidory, no które już trzeba zużyć, ale najpierw przerwa, kawka i po prostu chwila świętego spokoju, a później coś tam będziemy robić. Jeszcze chcę zmienić pościel dzisiaj, no i na pewno przetestować żelazko, ale to już później, także zaraz się widzimy. No dobra, i słuchajcie, ja będę korzystać z tego przepisu, ale już mi się coś nie podoba, bo słuchajcie, to trzeba później pasteryzować i to trzeba gotować. Więc jeśli mi się te pomidory zepsują, jak odstawię je do lodówki, to będę wściekła. No dobra, ale to będzie moje pierwsze takie, wiecie, do słoików, takie pasteryzowane i coś w tym stylu. To trochę już mi taką dorosłością trąca, więc słuchajcie, robię.
Słuchajcie, byłam na rowerze, bo czasami emocje najlepiej tam zostawić. Jestem już w piżamie, jak widać, na grubo pielęgnacja wjechała. I gotuję te weki ze ścierką. Nie wiedziałam, jak to się robi, czy pokrywką w dół, czy w górę. Gotuję razem ze ścierką. I powiem Wam tak, wszyscy, którzy robią takie rzeczy regularnie, podziwiam. I to są moje ostatnie weki. Pierwsze i ostatnie. To mój pierwszy i ostatni raz, słuchajcie. Ja się do tego nie nadaję, nie mam do tego cierpliwości i dla mnie po prostu gra nie jest warta świeczki. Także tym samym kończę tego vloga. Znowu nie było testu żelazka i ja zdaję sobie z tego sprawę. Słuchajcie, tylko chciałam trochę uciec od odpowiedzialności, jeśli o to chodzi. Bo ostatnio Krzysiek sprzątał w swoim pokoju i posprzątał i wyrzucił Bułce takie pudełko. Ona miała takie pudełko, w którym miała swój domek, miała tam kocyk i taki kokonik i zrobił jej szałas. I główną konstrukcją szałasu jest deska do prasowania. Co za tym idzie, ja nie mogę jej wynieść. Co za tym idzie, muszę prasować w pomieszczeniu, w którym nie ma klimatyzacji. Więc poczekamy chyba do jesieni z tym testem żelazka, bo nie ma opcji, żebym ja tam, wiecie, stała i prasowała nie wiadomo ile. No a już mi się trochę tych rzeczy nazbierało. Mam takie, wiecie, zwykłe koszulki do prasowania. Uprałam właśnie dzisiaj koszulę, jest pognieciona maksymalnie. No więc śmieję się, że na jesień, ale niedługo jakoś będziemy sobie robić te testy. Też nie mam ciśnienia teraz na to.
Ale możesz wynieść przecież, potem to poukładasz jeszcze raz.
No i jak mogę wynieść? Mówiłeś dzisiaj, że nie mogę, że tam mam prasować.
No śmiałem się, że masz miejsce do prasowania, ale przecież można to wynieść, a to 5 minut.
No nie wiem, czy można jej to ruszać.
No nie.
Trzeba jej... W ogóle dzisiaj myślałam, jak jechałam rowerem, że trzeba jej kupić taki szałas, jak dzieci mają. I tam jej...
Pamiętasz, jak się z szałasem pierwszym skończyło?
O, tamten był za mały, wiesz? A jak się jej zrobi właśnie taki, jak tutaj ma i się jej to... ten kokonik wstawi,
No to musi być coś, czego ona nie zniszczy w 5 minut.
no to dla dzieci są materiałowe właśnie.
No to ona to pogryzie i podrapie.
No nie, nie sądzę, żeby aż tak. Trzeba zobaczyć może jakieś używane takie szałasy. Słuchajcie, jak macie szałas dla dziecka mały, to dajcie znać, aby nie różowy, bo Bułka nie lubi różowego.
Nie no.
No.
Może jak mają dla kotka.
Dla kotka to są za małe. No. Także kończę na dzisiaj tego vloga. Taka ze mnie perfekcyjna pani domu, że to wekowanie to mi w ogóle nie wychodzi. Obiad zrobiłam kupiony. Zakupów nie zrobiliśmy, ale jutro rano się za to zabierzemy. Jutro też będę nagrywać, więc spędzicie kolejny dzień z nami, ze mną w sumie najbardziej. Tutaj leży Dogo. Dogo jest zmęczony. Powiem Wam, że nasze zwierzaki tak średnio znoszą te upały. W sensie na przykład spacery, mimo tego, że nie ma wysokiej temperatury i słońca cały czas, na przykład dzisiaj wiał taki wiaterek, to Mariusz przyszedł bardzo zmęczony. Ja wiem, że od chodnika jest ogromna temperatura, W ogóle mam coś takiego, że zawsze staję bosą stopą, żeby zobaczyć, czy on się za bardzo nie będzie męczył. To już swoją drogą, ale powiem Wam, że chętnie leżą w salonie pod klimatyzatorem. To jest dla mnie hit, bo naprawdę chętnie się układają pod klimatyzatorem i którego ja zakup cały czas chyba będę wychwalać, bo tak jak Wam wcześniej mówiłam, ja mieszkałam już kiedyś w klimatyzowanym mieszkaniu, później mieszkałam w mieszkaniu, które się aż tak nie nagrzewało. Natomiast to mieszkanie nagrzewa się maksymalnie i ja na przykład jestem na 95% przekonana, że dzisiaj znowu nie będziemy spać w sypialni, tylko w salonie, bo jest tak strasznie duszno, wiecie, nawet jak były ostatnio burze, to to wszystko paruje. Te burze nie były na tyle długie, żeby przyszło po nich ochłodzenie, tylko to wszystko paruje. Właśnie też pisałam z Karoliną, która no, nie ma klimatyzacji i się mega męczy i mówi, że jest zła, że prognozy ją oszukały, bo miało być ochłodzenie, a nie ma. I u nas naprawdę, jeśli chodzi o salon, to jest super, no bo jest klimatyzacja, natomiast jeśli chodzi o, wiecie, o sypialnię, czy nawet jak biorę prysznic w łazience, no to jest dramat. I słuchajcie, będzie coraz gorzej. Każde lato będzie coraz cieplejsze, każde kolejne lato będzie coraz cieplejsze, a ceny coraz wyższe, więc my właśnie między innymi dlatego się zdecydowaliśmy na klimatyzację, bo wiadomo, że ani usługi, ani towary tanieć nie będą. Na ten klimat też, wiecie, będzie się tak zmieniał, że no uznaliśmy, że lepiej zrobić to jak najszybciej. Dlatego ja się bardzo cieszę, bo dla mnie komfort życia, ja po prostu żyję normalnie, funkcjonuję, a wcześniej to było słabo. Także dzisiejszy plan na wieczór: odpalamy Ślub od pierwszego wejrzenia wersję australijską i Wizę na miłość karaibską, też Wam polecam. Jest jeszcze Wielka Brytania, ale tam średnio, ja akurat za Anglią tak średnio, ale właśnie ta karaibska Wiza na miłość, no i Ślub od pierwszego wejrzenia Australia. Ktoś mi pisał, że od września wychodzi nasz polski. Ja w sumie jakoś mi się to nie rzuciło w oczy, może dlatego, że my telewizji nie odpalamy i nie wiem, czy oglądać, słuchajcie, odcinek po odcinku, czy przeczekać i cały, ale to już nieważne. Wspólną już mamy obejrzaną, także to taka aktualizacja. Kończę na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog przypadł Wam do gustu. Proszę o kciuka w górę celem motywacji. Proszę o komentarz celem kopa w tyłek w celach motywacyjnych. Już się zakręciłam całkiem. Idę może sobie jakąś melisę zrobię. Powiem Wam, żebym się napiła czegoś albo miętę. No i mam gorzką czekoladę, więc taki wieczór będzie z dogim, będzie z bumkosią. No, także żegnam Was, bardzo dziękuję za obecność, za wsparcie, no i za to, że oglądacie MEGG, mimo tego, że MEGG ma nadprodukcję i wrzuca strasznie dużo. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w następnym filmie. Pa!